Witam wszystkich. dziesięć groszy, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi rok. Monetę bito w alupolonie na krążku średnicy siedemnaście i sześć dziesiątych milimetra. Masie siedem dziesiątych grama z rantem gładkim. Według projektu Andrzeja Petera. Moneta bita w mennicy w Warszawie. Zobaczmy teraz drugą stronę monetki. Awers. W centralnym punkcie orzełek z czasów P R L. Z prawej strony znak mennicy w Warszawie. Na mojej monetce już słabo widoczny, ale jest. Dookoła napis Polska Rzeczpospolita Ludowa, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi rok. Nakład sześćdziesiąt milionów sztuk. Cena. W stanie menniczym monetkę możecie już kupić od dziewięciu złotych. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, hej.